Halo, halo, cześć, siemano, z tej strony Maticonix i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Elmcreeka na moim kanale, oczywiście w grze Farming Simulator dwadzieścia dwa. I w dzisiejszym odcinku, tak jak zapowiadałem, dzisiaj będziemy sobie kontynuować siano kosy na mojej łące i dzisiaj będziemy sobie właśnie, że tak powiem, zgrabiać oraz prasować, ale również będziemy sobie dzisiaj zbierać bele za pomocą przyczepy samozbierającej, którą sobie dzisiaj właśnie zakupię. Będziemy sobie później właśnie prasować naszym masejkiem, ale musimy sobie jeszcze dzisiaj kupić właśnie przyczepę. Ani za, ale zanim zaczniemy sobie właśnie te nasze roboty, e, że tak powiem, Pimpuś tam bardzo mocno z Sarenką się tam widzę, że tak powiem, kontaktuje, nieważne. E, musimy naprawić nasze ciągniki, ponieważ nasz McCormick, że tak powiem, jak widzicie, ma zniszczony, jest tak jakby uszkodzenia ma w stu procentach, e, i musimy to właśnie dzisiaj naprawić. I z tego, że mamy, z tego powodu, że mamy warsztat, to dzisiaj właśnie to uczynimy, dlatego podchodzimy sobie do naszego klucza i teraz tak, napraw za siedemnaście tysięcy, elegancko, więc naprawiamy sobie właśnie, jeszcze propos pieniędzy, spłaciłem kredyt, sto tysięcy kredytu spłaciłem, ale chyba będę musiał go dzisiaj z powrotem, że tak powiem, troszeczkę wziąć, bo przyczepa ogólnie, którą chcę dzisiaj zakupić, kosztuje, e, nawet sobie sprawdzę, bo zapomniałem oczywiście, jak to ja, czekajcie, ona kosztuje pięćdziesiąt tysięcy, e, więc chyba nie bardzo, że tak powiem, mi starczy, także naprawiamy sobie McCormicka właśnie za siedemnaście tysięcy. E, dobra, wyjdzie mi idealnie jednak, dobra, już się bałem, że będę musiał z pięć tysięcy kredytu brać, ale na szczęście wyszło mi idealnie, e, że tak to powiem, więc e, no, mamy naprawionego McCormicka, ogólnie jeszcze sobie możemy sprawdzić, jak nasza zgrabiarka. O, nasza zgrabiarka z tego co widzę jest też git, ale nie będziemy już tu nic robić, bo tak jak mówię, nie wystarczy mi na przyczepę. E, McCormicka chciałem naprawić, ogólnie jeszcze miałem w planach naprawić yy, Maseja, bo w Maseju trochę też już jest uszkodzony, ale nie jest jeszcze źle. E, także co, mamy naprawionego McCormicka, także elegancko możemy sobie do niego teraz wsiadać i, e, że tak powiem, lecieć. W sumie zgaszę te światło, bo ja tylko zapaliłem je, żeby były na początku. E, czekajcie, jeszcze sobie podgłoszę grę, bo mam ją ściszone po odcinku z, mm, po odcinku z Odnędzy, e, więc musimy, muszę sobie ją, że tak powiem, podgłosić. O, tutaj jest głośność pojazdów. E, więc my sobie teraz właśnie lecimy i będziemy sobie właśnie e, zgrabiać nasze e, pole. Mm, właśnie, więc my sobie lecimy.
E, dziękuję wam oczywiście za wszystkie komentarze, jakie pisaliście. Niestety nie, nie jestem w chwili, jak to nagrywam, to jeszcze na, nie wrzuciłem nawet tego odcinka, więc nie wiem, co żeście pisali, czy wam się intro spodobało, ale myślę, że na pewno wam się spodobało. Ogólnie pod odcinkiem, yy, że tak to powiem też dlaczego, bo spłaciłem to sto tysięcy kredytu, ale jeszcze trochę pieniędzy mi poszło i to na to, że testowałem sobie yy, dwa ciągniki. Testowałem sobie Masseya, yy, właśnie yy, siedem T, nie, co ja plotę, źle mówię, zresztą zaraz wam pokażę. Dwa ciągniki testowałem i testowałem jeden duży pług, ponieważ orałem moje pola wszystkie. Wszystkie moje pola są w chwili obecnej zorane, bo nie były. I orałem sobie właśnie poza odcinkiem wszystkie moje pola. O, na przykład już dzisiaj, jak widzicie, te, w tym miejscu nie laguje, także tak jak mówiłem, zależy od wczytania mapy. Podlatałem troszeczkę przed odcinkiem po mapie i już jak widzicie nie laguje, także po prostu muszę zawsze przed odcinkiem sobie latać. E, troszeczkę po mapie. Nie umiem latać, ale muszę latać po mapie. Także no, ale yy, właśnie, wykryj szerokość mi. Yy, I tak, yy, włączamy sobie naszą zgrabiareczkę elegancko. I teraz tak, yy, musimy sobie nią jechać. Yy, dobra, trochę nie, żeby tam, siedemnaście można tak myślę jechać. Yy, I właśnie, yy, testowałem sobie dwa ciągniki. Testowałem sobie ogólnie mm, Masseya tego siedem tysięcy siedemset dwadzieścia S oraz testowałem sobie New Hollanda T siedem H D Series. I powiem szczerze, że te dwa ciągniki naprawdę mega mi się podobają i zastanawiam się na którym, zastanawiam, zastanawiam się po prostu, którego kupić właśnie, bo te dwa ciągniki mam na oku. Dlatego zrobimy sobie ankietę. Wbijajcie sobie do ankiety po prostu i zaznaczajcie po prostu, że tak powiem, który ciągnik waszym zdaniem będzie, że tak powiem, lepszy. Dlatego właśnie, tak jak mówię, zaznaczajcie w ankiecie, ankieta będzie w opisie, bo naprawdę sam się zdecydować nie mogę, dlatego no najlepiej zdecydujecie właśnie wy, właśnie zaznaczając ankietę. I w najbliższym czasie ten ciągnik sobie będziemy właśnie kupywać, także zresztą w następnym odcinku wam powiem, jakie są wyniki ankiety. Także, także no Boże, żebym wyjechał na, że tak powiem, tory, ale nieważne. E, więc my sobie tutaj dalej to zgrabiamy. E, później jeszcze sobie właśnie będziemy prasować i będziemy sobie to zbierać, ale właśnie będziemy musieli sobie kupić przyczepę, e, na którą idealnie by wystarczy kasy właśnie. E, także jestem bardzo zadowolony. Przydałoby się jeszcze tego McCormicka zatankować, ale już tego dzisiaj nie będę robić. E, więc no, ale najważniejsze, że sobie go naprawiłem, no bo on najgorzej właśnie tutaj był. Jeszcze Claas chyba ma e, słabo, chociaż jeszcze zobaczymy. Ale i tak go już dzisiaj nie naprawię, no bo po prostu nie mam pieniędzy na to. Mm, niestety. Zarobiłem dwa, dwieście tysięcy w, w poprzednim odcinku, ale już żem wydał, bo właśnie no, spłaciłem sto tysięcy kredytu, troszeczkę powypożyczałem maszyn.
I tak to się stało, że już tych pieniędzy nie ma, niestety. Były i się zbyły, że tak powiem. Ale jeszcze mówiłem, że testowałem pług. I testowałem pług, że tak powiem, już wam pokazuję jaki, bo nie pamiętam jakiej on był firmy. Chyba New Holland też on jest, ale nie chcę właśnie się pomylić, dlatego nie będę... Oj, czekajcie, widzę, że mi się G P S troszkę... E, oczywiście standardowo musiał zepsuć. Dobra, e, ogólnie propos pługa, to testowałem sobie Lemkena. Pług naprawdę zajebisty, trzysta koni wymaga, ale nasz e, Claas na spokojnie sobie nim daje radę, bo sobie sprawdzałem. E, I pług jest ogólnie bardzo zajebisty, nie, nie kosztuje on bardzo dużo jakoś e, i naprawdę robota nim to czysta przyjemność. Ma zajebista animację i jest ogólnie duży i jest zajebisty. I prawdopodobnie jak będziemy sobie kupić cio-, kupywać ciągnik, to właśnie razem z od razu tym pługiem i wtedy zrobimy sobie akcję orkę. E, właśnie, myślę, że wtedy będzie fajnie tak zrobić. E, więc takie właśnie mam plany, żeby tak właśnie sobie mm, zrobić, dlatego zaznaczajcie w ankiecie, który ciągnik sobie kupujemy. No i ten ciągnik, który oczywiście wygra, no to po prostu mm, sobie go kupimy. Szczerze mówię, mówiąc, no oba mi się mega podobają, ale już jak mam, miałbym wybierać, no to chyba wolałbym e, Masseya, ale to właśnie jeszcze, jeszcze nie wiem. Wy zaznacze, zaznaczajcie w ankiecie po prostu, no i już w sumie wy zadecydujecie, jaki ciągnik sobie kupimy. Bardziej jestem za Masseyem, ale że tak powiem, New Holland też mega mi się podoba. Propos jeszcze koni, no to Massey jest trochę słabszy, bo Massey ma maksymalnie dwieście osiemdziesiąt koni, no a New Holland ma aż trzysta trzynaście, także wiecie, nawet sporo właśnie, także no zaznaczajcie w ankiecie, bardziej jestem za Masseyem, ale sami zdecydujcie po prostu, nie, nie, nie patrzcie na moją opinię, tylko sami, że tak powiem, zaznaczajcie i zobaczymy, który ciągnik wygra. Chociaż coś czuję, że pewnie Massey wygra, bo powiedziałem, że Massey mi się bardziej podoba. Także znając was, to pewnie zaznaczycie to, co mi się bardziej podoba. Także no w sumie tak wiecie. Ale zaznaczajcie jak chcecie zresztą, co mnie to. E, więc my sobie właśnie tutaj, że tak powiem, e, zgrabimy troszeczkę tego pola. Ogólnie jeszcze mm, w jakim miejscu będę chciał te bele rozładowywać. Chciałbym te bele rozładowywać tam właśnie koło krów. Em, tylko trzeba będzie wyprowadzić, że tak powiem, e, stamtąd rozrzutnik oraz e, beczkę, bo prawdopodobnie właśnie pod tamtą wiatkę będę chciał em, sobie te sianko wziąć, e, tam rozładować. Mm, także będzie tam trzeba tamto przedstawić, przestawić e, maszynerię. O kurde, takich małych pokosów to ja dawno nie widziałem, nie? Bo ja zawsze po trzy razy kosiłem, to takie wielkie były, a dzisiaj, dzisiaj nam pójdzie spoko, e, już, że tak powiem, te prasowanie, prasa się już nie będzie tak bardzo zapychać, <laughs> że tak to powiem. Em, także Także no. E, więc my co? E, zrobimy sobie w sumie e, tyle tego, e, w sensie zgrabimy sobie, co skosiliśmy sobie w poprzednim odcinku, mm, do właśnie tego silosa tak jakby. E, I myślę, że będziemy mogli sobie już jechać, e, iść po Maseja i będziemy mogli sobie zacząć e, prasować właśnie. Mamy sobie łyka picia wziął w sumie. E, że tak powiem, mam trochę zaschów e, właśnie. No. E, także co? E, moje plany, jak widzicie, względem tej serii są naprawdę bardzo duże. E, I ogólnie jeszcze w najbliższym czasie będę chciał kupić sobie głębosz trzymetrowy, ten, który testowaliśmy jakiś czas temu właśnie. E, będę chciał sobie go kupić. Mm, I ogólnie w najbliższym czasie dużo maszyn będę miał, e, będę chciał kupić właśnie. Także to wszystko już w najbliższych e, odcinkach. Em, Dobra, wiecie co, bo tu już widzę, że już zaczyna się tak gównianie koło tego silosu, dlatego ja tutaj już tego mm, na razie makornika, że tak powiem, e, sobie zostawię tutaj, e, niech on sobie tu stoi, a my lecimy sobie teraz do naszego Masejka, mm, który sobie stoi na naszym gospodarstwie, odpalamy sobie go i lecimy sobie właśnie nim e, troszeczkę poprasować, bo właśnie nim postanowiłem, że sobie dzisiaj poprasujemy, bo on jest, że tak powiem, elegancki, że tak powiem, do e, tej prasy, także nim sobie dzisiaj właśnie lecimy. Dobra. E, lecimy sobie. Nasz pimpuś gdzieś tutaj, nie wiem gdzie on się zapodział. Gdzieś uciekł chyba. Ale to tam wywalone w tego psa. Głupi pies i tyle to jest, <laughs> e, że tak to powiem. E, więc my sobie lecimy teraz i będziemy sobie mogli prasować. Z tego co widzę, to jest trzysta litrów słomy jeszcze, więc pewnie mi pierwszą belkę wywali jako słomę, chociaż zobaczymy, bo czasami tak to jest, a czasami tak nie jest, więc zobaczymy zresztą, jak to właśnie będzie. No ale mam nadzieję, że tak właśnie nie będzie w sumie. Z tego co zauważyłem nagrywając intro, dopiero po tylu odcinkach yy, zauważyłem, że ten Masej nie ma kogutów właśnie. Ja nie wiem, jak to się stało. Mm, że tak powiem, powiem, że gram na tym Maseju naprawdę już dużo, jak widzicie prawie pięćdziesiąt godzin już ma. A dopiero zobaczyłem dopiero co, jak nagrywałem intro, że on nie ma kogutów właśnie i się zdziwiłem. Mm, właśnie, bo dwa ciągniki tam miały koguty na intrze, a Masej nie miał niestety. E, także no niestety, że tak powiem, trochę szkoda. Ale no trudno, i tak intro wyszło zajebiście. Dobra, to czekajcie, tu widzę, muszę sąsiadowi trochę na rzepak wjadę, może się nie obrazi, e, że tak powiem. Mm, więc my sobie tutaj teraz włączamy naszą prasę, tylko musimy sobie lepiej podjechać w sumie. Bo żebym tak podjechał, no kurde, przez ten rzepak nie mogę. No niedostępny teren, co mnie to? Ja tu chcę prasować moje sianko piękne. Że tak to powiem, dobra, wsujemy sobie, że tak powiem. Yy, ile na godzinę? szesnaście myślę, że można prasować.
Yy, elegancko, także sobie prasujemy. Dobra. Dobrze, że, że jest to pikanie, że tak powiem, bo kurde. Było źle, jakby nie było. Kurde, zapomniałem zmienić toen. Miałem zmienić na sto pięćdziesiąt centymetrów. Dobra, to już będziemy prasować na takie bele. Zapomniałem to zmienić, kurde. No ale już trudno, będziemy prasować sobie, mm, że tak powiem, tak. Yy, już trudno. No jakoś mega dużo tych belek nie będzie, no bo jednak no tutaj nie było to koszone pięćset razy, yy, tak jak zawsze, tylko jednak no było to, to jest jeden pokus tutaj, yy, tylko jednak, także no tego siana jakoś mega dużo nie będzie, ale myślę, że to co sprasuję tutaj to wystarczy na dosyć długo dla naszych krówek, yy, które właśnie już sobie zakupimy w następnym sezonie prawdopodobnie właśnie, także, także no, dobra, znowu mamy pełną prasę, o no kurde, naprawdę, o, musiało tak zbraknąć mało. Mm, dobra, elegancko i prasujemy sobie dalej, yy, że tak to powiem. No, no to z jednego pokosu mamy jakieś trzy bele, coś takiego. Także w sumie nie jest jednak tak źle, yy, w sumie, ale mogłoby być lepiej, wiadomo. Ale już trudno, yy, że tak to powiem. Więc prasujemy sobie tutaj trochę i polecimy sobie właśnie yy, kupić tą przyczepę yy, do ładowania tych belek właśnie, bo to jest oczywiście też bardzo ważne, żeby sobie ją kupić, dobra. Bo jednak ona no, nam będzie potrzebna, no w końcu to jest czas najwyższy, żeby ją kupić, bo naprawdę często ją ostatnio używam, e, więc już po prostu nie mam sensu, żeby ją wypożyczać dalej, tylko po prostu już sobie ją kupię em, i będzie po prostu elegancko właśnie. Dobra, mamy znowu pełną prasę. Jak to wygląda z pierwszej osoby w sumie? A, nie widać za dużo niestety. Yy, także trochę szkoda, ale trudno. Yy, więc my sobie prasujemy dalej. Yy, I co bym chciał jeszcze tutaj powiedzieć takiego ważnego? Chciałem powiedzieć to, że jutro yy, najprawdopodobniej pojawi się odcinek z Huntera. Yy, I będzie to specjalny ha-, yy, odcinek z Huntera. W trzech sobie go prawdopodobnie nagramy. Yy, I będzie on właśnie w trzy osoby, yy, z Dawidem oraz Kamilosem oczywiście standardowo. Yy, I będzie to odcinek specjalny dlatego, że kupiłem, yy, właśnie ten dodatek tę now-, z tą nową map-, mapą, yy, i zwierzę-, zwierzętami i będziemy na tej nowej mapie sobie grali właśnie, także yy, jutro prawdopodobnie właśnie, yy, pojawi się ten odcinek, więc miłośników Huntera serdecznie zapraszam właśnie na odcinek. Yy, ci, którzy lubią Huntera, to serdecznie właśnie zapraszam was na, yy, jutrzejszy odcinek z Huntera. Yy, także, także no dobra, kurde, znowu tak mało zbrakło, nienawidzę tego. Dobrze, że to pika, bo kurde, inaczej to bym się zagapił i połowę łąki przejechał, nie wyładowując tej prasy, także Także dobrze, że to pika, bo jakby nie pikało, to właśnie było słabo. Mm, także no, no, no tych belek ja z tego co widzę to nie będzie dużo jednak. Będzie ich mało niestety. Yy, ale no tak jak mówię, nie ma się co dziwić. No jednak tutaj nie sprasowałem tego. Znaczy nie sprasowałem, no skosiłem to raz po prostu, także. Także no. Ale kurde, naprawdę zestawik, ten Massey ide- idealnie wygląda z tą prasą, nie? To jest zajebisty zestaw, że tak powiem. Mega mi się to podoba, miszmasz normalnie, także. Także no dobra. Yy, wyładowujemy sobie dalej. Mm, że tak powiem. I prasujemy sobie dalej. Właśnie. Także, także no, dobra. Elegancko. Yy, tutaj trzeba jeszcze podjechać, kurde. Bo tu oczywiście są te pokosy, które prasa oczywiście nie zbiera, bo to niby nie należy do mojego terenu, nie? To jest niestety trochę takie przykre, ale nic z tym nie zrobię, że wygląda to jak wygląda po prostu. Także dzisiaj właśnie kończymy sianokosy. Z tego co widzę, ja mam dopiero piętnaście minut, także nie spodziewałem się, że tak szybko mi to pójdzie wszystko, że tak to powiem, więc w sumie będziemy mogli dokończyć może nawet i te, te zgrabianie, no bo tutaj sprasujemy sobie te pokosy. No to będziemy mieli może z dwadzieścia minut, no to jeszcze zbierać, no to to będzie bardzo krótko, właśnie. Także, także no, no myślałem, że trochę dłużej mi to wszystko zajmie. No ale oczywiście to dobrze, że to mi nie zajęło jakoś mega długo, dobra. Więc sobie wyładowujemy kolejną belkę, że tak to powiem. I prasujemy sobie dalej. Ale kurde, naprawdę ten Massey zajebiście wygląda z tą prasą, nie? Ogólnie ten Massey jest zajebisty, tak jak już zresztą mówiłem to e, od początku e, właśnie. Bo naprawdę ten Massey jest piękny. Ale niestety no już będą się, będzie się jego żywot, że tak powiem, znaczy nie będzie się kończył jego żywot, bo tak już jak obiecałem, no zatrzymam go do końca serii. Tylko o to chodzi, że już koń-, będą się powoli kończyć do niego maszyny, które on, no tutaj naprawdę, tak naprawdę tylko w sianokosach e, będzie mógł robić na razie. E, I może, no i nie wiem w sumie z czym inny, no bo już reszta, no to już on się po prostu nie nadaje, jest za słaby. Także wiecie, ale zawsze w tych sianokosach będzie właśnie wystarczający, myślę, yy, do prasowania nim. Także, także no, żebym kurde wyładował na drodze belę, ale trudno, nic nie poradzę.
Ym, także, także no. Ym, tak się to przedstawia wszystko. Y, właśnie, no dzisiaj mamy siedemdziesiąty czwarty odcinek, także naprawdę to już jest y, dużo, a masa jest od początku, także, także wiecie. Y, swoje zresztą jak widzicie ma, no bo ma już prawie pięćdziesiąt godzin, także no to jest, to jest dużo. Yy, właśnie jak na ciągnik, także, także wiecie. I też w najbliższym czasie, miałem powiedzieć i nie mówiłem, że w najbliższym czasie będziemy sobie wy-, robić wycinkę, e, drzew właśnie. E, będziemy sobie robić wycinkę drzew. E, w tym sezonie, nie wiem, czy, nie, w tym sezonie myślę nawet będziemy tą wycinkę robić, w sensie farmingu. Em, bo w, ogólnie w następnym odcinku będziemy robić sobie jakieś prace polowe, może jakieś siewy, takie duperele. I może nawet już za dwa odcinki będziemy sobie robić wycinkę, bo jeden odcinek z wycinki chcę właśnie zrobić. Em, I prawdopodobnie wypożyczę do tego Scorpion Kinga, tak jak właśnie planowałem, bo piło się jakoś, nie wiem czy będzie mi się chciało bawić, dlatego pobawimy się właśnie Scorpionem, pierwszy raz w końcu. Em, no bo wyszła ta gra już kurde kiedy, osiem miesięcy temu, a jeszcze ani razu tym Scorpionem się nie bawiliśmy. Em, też fajnie by było w końcu jakąś serię z drewna, z drzewa w sensie, e, zrobić, jakąś serię, miałem to zrobić, jakoś nie wyszło, jakiegoś prawdziwego drwala czy coś. I myślę, że w najbliższym czasie może coś by się takiego pojawiło, ale na razie plany są takie, że jeszcze w sierpniu, e, pojawi się jeszcze jedna seria właśnie z Dawidem. E, i na razie tyle, to więc we wrześniu najwyżej dopiero się jakaś kolejna pojawiła po prostu seria, może właśnie jakaś z drzewa, bo brakuje mi właśnie tego leśnictwa jednak w farmingu. A jest ono tutaj naprawdę dobrze rozwinięte, bo jest dużo tych rodzajów drzew, e, więc fajnie by było właśnie jakąś serię z leśnictwa, e, zrobić. E, właśnie, także, mm, także co, dwadzieścia minut odcinka mamy, kończymy sobie prasować, więc lecimy sobie zaraz do naszego klasa i kupujemy sobie przyczepę, e, właśnie. Także, także no, dobra. Elegancko prasujemy sobie dalej yy, i będziemy mogli już yy, właśnie lecieć sobie kupić. No idealnie by wystarczy pieniędzy, zostanie mi na koncie tysiąc sto dolarów, nie? Idealnie, idealnie mi praktycznie starczy. Także spoko. Jeszcze byśmy mogli ciągnik zatankować. Bo tu widzę, e, tu widzę we wszystkich ciągnikach mało paliwa jest, także. Właśnie, bo ja też nie napełniłem, y, że tak powiem, tej beczki, co jest na gospie z paliwem, ponieważ nie miałem pieniędzy. I teraz w sumie też nie mam zbytnio, także wiecie. Em, dobra, ja zostawiam tego Masejka sobie tutaj. Ja oczywiście dokończę tę robotę poza odcinkiem, a my teraz typamy się do naszego klasa. Em, I właśnie, kupujemy sobie y, teraz właśnie tą przyczepę do zbierania. Oto sobie kupujemy. Em, ustawienia kół.
Damy sobie może takie. Yy, więc elegancko kupujemy za pięćdziesiąt tysiąców sobie przyczepkę. W końcu mamy tą przyczepę. Jestem mega zadowolony z tego powodu. Bo tyle pieniędzy, co ja ją wypożyczałem, to z przyczepę chyba już nie wiem ile razy. Z dziesięć? Nie no, dziesięć może nie, ale no dużo razy wypożyczałem. Czy ostatnio wypożyczałem przecież do zbierania, także no często właśnie ją wypożyczałem, więc w końcu mamy ją na własność. Tą przyczepę troszeczkę no kosztowała, no pięćdziesiąt tysięcy, ale zwróci się szybko, także myślę, że się opłacało kupno tej przyczepy. Yy, także, także no dobra, my sobie tutaj skręcamy na szybkości, bez zatrzymywania i lecimy sobie właśnie zbierać te yy, bele. Pozbieramy sobie ich trochę i spróbujemy już się wyładować może, chociaż w sumie no pełnej przyczepy nawet nie będziemy mieli, także nie wiem, czy będzie sens, że tak to powiem. Boże, teraz mi zlagowało. Ej, no to ja nie wiem, raz laguje w tym miejscu, raz mi nie laguje. Kurde, ja nie rozumiem tego farminga już. Nie wiem, wywalone w tego farminga, tyle powiem. Yy, więc my sobie teraz zbieramy te nasze belki sianka, yy, właśnie teraz. Ładnie one wyglądają, tylko kurde, miałem, zapomniałem zmienić rozmiar, bo chciałem sto pięćdziesiąt zrobić. A kurde, zrobiłem te najmniejsze, no ale już trudno. Już będą, niech, już niech będą te, że tak to powiem. Najwyżej te, jak będziemy słomę prasować, to też będę musiał takie, żeby jak będę robił właśnie T M R, to żeby były jednakowej, że tak powiem, yy, pojemności te belki, żeby było mi łatwo robić to, a nie było jakoś ciężko te T M R, także, także wiecie, o co chodzi. Mm, więc zbieramy sobie te bele. I właśnie w tamtym miejscu, gdzie jest rozrzutnik oraz beczka teraz, będę chciał sobie je rozładować, więc nie wiem, czy one tam wszystkie się zmieszczą, które sprasuję. Nie, no, ale raczej powinny, myślę, się zmieścić, także najwyżej to, co się tam nie zmieści, to zawiozę do owiec, bo do owie-, u ow-, u owiec jest dużo miejsca na te bele. No trochę co prawda ogólnie tych bel siana już poszło, że tak to powiem, ale jeszcze mają duży zapas, także u owiec jeszcze jest bardzo duży zapas, więc tam u nich nie trzeba jeszcze nic, że tak powiem, im prasować, bo jest, jak widzicie, tam jeszcze dużo tego mają, więc właśnie nie ma, nie ma potrzeby, tylko dla krówek właśnie te sianko teraz mamy robione, tak jak mówiłem właśnie, także no. Więc sobie zbieramy. E, prawie pełną przyczepę będziemy mieli, nie spodziewałem się.
Yy, że już będziemy mieli, jak widać, siedemdziesiąt pięć procent tej przyczepy, także fajnie. Em, właśnie, już od razu w sumie, yy, jak sobie jedziemy. No nie wiem, jechać to rozładować, tak się teraz zastanawiam, bo na długość to chyba już będzie idealnie nawet. Więc nie wiem, czy ładować to do pełnej przyczepy, czy nie. Dobra, wiecie co, pojedziemy teraz na gospę. Yy, zobaczyć właśnie, jak to tam będzie wyglądać. Czy to tam będzie git to wyglądać właśnie, czy nie. Yy, więc sobie teraz polecimy i, yy, i zobaczymy. O, i teraz, żebym przejechał, to już teraz mi nie lagowało. Ja nie wiem, od czego to zależy, naprawdę nie wiem. Ym, nie wiem, wywalone w to, że tak powiem. Po prostu nie wiem, o co z tym chodzi. O, tutaj jak widzicie, pięknie pole zaorałem całe. Trochę się mi zajęło orka, yy, że tak powiem, tych pól, ale poszło szybko, gładko i po maśle, jak po maśle. Yy, także, także no. Więc my sobie lecimy, no kurde, trzeba będzie się odkuć, że tak powiem, trochę z, z tą kasą, bo kurde, znowu jesteśmy biedni, więc trochę niefajnie, więc trzeba będzie się jakoś odkuć. E, więc, więc co, no prawdopodobnie właśnie będziemy sobie drzewa już ścinać w najbliższym czasie. No na tych drzewach myślę, że troszeczkę jednak zarobimy, no bo są one bardzo wysokie i równe, więc na tych kłodach powinniśmy naprawdę bardzo dużo zarobić, że tak to powiem. Dobra, my sobie lecimy, yy, że tak powiem. Co to w ogóle tutaj pika, jak przejeżdżam? Nie wiem, o co chodzi. Ehm, właśnie, chcę w tym miejscu, oto, w tym miejscu właśnie wyładować. I z tego co widzę, ja nawet chcę wysiądę w sumie. Kurde, trochę ciemno jest, latarkę zapalę. Czy jak to będzie właśnie wyglądać? Yy, chyba jest git, chyba, chyba na długość będzie dobrze, że tak powiem. Yy, więc można, że tak powiem, zabrać yy, sobie te maszyny i spróbujemy to wyładować sobie. Yy, I zobaczymy, jak to tutaj będzie yy, wyglądało. Tylko musimy pozabierać sobie te dwie maszyny właśnie gdzieś. Na razie je przestawimy byle gdzie, aby nawet i tutaj je przestawię i, i będzie właśnie git. O, tutaj je przestawię. Jeszcze rozrzutniczek trzeba przestawić. No na razie te maszyny nie będą używane, no bo jednak przez sezon w sumie, nawet w sumie dłużej, no bo trochę im zajmie zrobienie tego obornika i tak dalej. To co prawda pięć ton jest, ale co to jest pięć ton? Mm, także, no dobra, w sumie ja wiecie co, ja sobie odstawię y, tutaj to. Możemy sobie włączyć migacze w sumie. O, dobra, odstawimy sobie tutaj to i spróbujemy rozładować sobie teraz te bele. Zobaczymy, jak nam to się uda i zobaczymy, jak to będzie wyglądać właśnie. Tylko teraz trzeba nakręcić, że tak powiem, tą przyczepą, więc Musimy nakręcić, dobra. Oj. Dobra, elegancko. I też w najbliższym czasie planuję zrobić jakiś nocny odcinek, bo już jakiś czas temu właśnie robiłem i, i fajnie wam się to spodobało, więc fajnie by było znowu jakiś nocny zrobić, więc może z tej orki zrobimy, z tych prac polowych w następnym odcinku jakiś nocny odcinek. W sumie czemu by nie, zobaczymy. Ehm, dobra, więc my teraz tak, spróbujmy sobie to wyładować w miarę tak jakoś najlepiej jak się to będzie dało. Yy, z tego co widzę na długość, to jednak można i całą przyczepę wyładować, ale i tak ja to będę później rękami jeszcze próbował rozładować, także wiecie. Dobra, i spróbujmy teraz to właśnie rozładować. Kurde, jest ciemno strasznie, już sobie światło zapalę, bo przez te shadersy jest strasznie ciemno, dobra. Mm, I wyładowujemy sobie. Dobra. I zobaczymy, jak to, kurde, będzie wyglądać. O! Dobra, powoli, powolutku, o. Dobra, elegancko, chyba się udało, że tak to powiem, wyładować to tak jak trzeba. E, ładnie wyładowałem, jak widzicie. Udało mi się. I widzę z tego co widzę, można na spokojnie całą przyczepę. Yy, identycznie, idealnie cała przyczepa tak jakby wejdzie na, yy, wiecie, w sensie na styk. I tu jeszcze jedna może w sumie wejść, jak się to jeszcze jakoś lepiej upcha. Także będziemy mieli ładnie tutaj sianko właśnie załadowane, także bardzo fajnie. Em, więc, więc no, yy, ja te sianokosy ogólnie dokończę poza odcinkiem sobie, a wam już dziękuję yy, za oglądanie dzisiejszego odcinka, więc jeżeli oczywiście wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę. Em, I co? Trzymajcie się, do następnego odcinka i cześć!